Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie, bardzo gorąco. Emilia Wierzbicki.
Wojciech Biedroń, mówimy jak jest.
Mówimy jak jest, niezmiennie mówimy jak jest, niezmiennie dziękujemy Państwu za fantastyczne wyniki oglądalności.
Tak, to prawda. Biedroń i Wierzbicki e, e, zrobili swoje i było dobrze, bo wczoraj był John Godson, który żartował z tego słynnego <laughs> powiedzenia, że Murzyn może, Murzyn zrobił swoje, Murzyn może, może odejść.
Było dobrze. Zrobił swoje, Murzyn może odejść.
Fantastyczny John Godson, teraz też serdecznie pozdrawiamy. trzysta tysięcy ludzi wczoraj śledziło e, tę rozmowę. Fantastycznie, dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie. Dziś w drugiej części naszego programu e, będzie pan profesor Cenckiewicz.
Tak, więc również znakomity gość.
Również zapraszamy.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, bądźcie z nami, a my oczywiście lecimy. I będzie, temat będzie bardzo poważny na sam początek.
Mówią, lecimy z konkretem.
Lecimy z konkretem, no ale nie mogę nie wspomnieć, tak chociaż jednym zdaniem na początek, co się wydarzyło w tej Polsce dwa tysiące.
Sprawdzą to służbę, Emilio. Ja powiem tylko jedno.
Drodzy Państwo, wczoraj zapowiadałeś, że to będzie bezsenna noc.
<laughs>
Będziemy czekać na wyniki głosowania na przewodniczącego i nie doczekaliśmy się.
I, i, i nie doczekaliśmy się. <laughs>
A B W ma sprawdzać, do czego tam doszło. Być może ingerencja obcych służb.
Tak. No słuchajcie, pamiętajcie, że A B W zasadniczo nie ma nic za, za wiele ostatnio do roboty, więc może się za to zabiorą, może sprawdzą. <laughs> Będziemy z tego żartować oczywiście w drugiej części naszego spotkania, a teraz zupełnie poważnie.
Tak. A teraz całkiem poważnie, duże inwestycje.
Port Halera zapowiada Prawo i Sprawiedliwość, no, które po dwóch latach obserwowania tej władzy stwierdziło, że coś tej władzy trzeba zaproponować, bo ona sama z siebie to chyba nic nie wymyśli. Port Halera i Jarosław Kaczyński, posłuchaj.
Plan zbudowania nieopodal Gdańska nowego portu, który byłby jednak częścią całego tego zespołu Gdynia, Gdańsk i właśnie ten nowy port. Portu, który będzie umiejscowiony w takim no, miejscu, jeszcze raz muszę powtórzyć to słowo, które jest wyjątkowo sprzyjające, bo tam i tak musi powstać port związany z budową elektrowni atomowej i jednocześnie to jest miejsce dobrze skomunikowane, miejsce, gdzie będzie można przeprowadzić tą budowę szybko, łatwo i to będzie port nastawiony na pewnego typu ładunki.
Ambitne pomysły.
Bardzo ambitny i o tym ambitnym pomyśle będziemy rozmawiać z naszym jutrzejszym gościem, który bardzo dobrze zna się na infrastrukturze, na żegludze morskiej, więc wszystko to nam wytłumaczy.
To prawda. Również. I wszystko to wytłumaczy, a że jest to barwna postać, no to zobaczycie. Będzie się jutro na pewno bardzo dużo, bardzo.
Jak w każdym naszym odcinku.
Karol Nawrocki poleciał na nieszczęście dla wielkiego nieobecnego ostatnio Radka Sikorskiego nigdzie nie widzimy.
Co się dzieje?
Schował się w tej kanciapie na szczotki w ambasadzie Polski w U S A, czy nic nie tweetuje?
Ani nie tweetuje. Nie wiem, co się dzieje, ale ani nie postuje, nie tweetuje, żadnych złośliwości.
Nie obraża Amerykanów. Ja się bardzo martwię o jego życie, jego zdrowie przede wszystkim.
Nie obraża prezydenta. No cóż.
Panie Radku, pan dochodzi do zdrowia jakoś, no bo dawno pana też u nas nie było w programie, a jednak lubimy się z pana trochę pośmiać.
Tak.
No dobrze, więc za, za to na szczęście polityką zagraniczną zajął się Karol Nawrocki, który
Czyli teraz jednak może się zajmować polityką zagraniczną, bo
teraz może.
Może.
Wcześniej był krytykowany za to, że to rząd odpowiada za politykę zagraniczną, a teraz jednak może. No dobrze, no to pan prezydent pojechał do Wielkiej Brytanii, spotkał się między innymi z premierem, ale też spotkał się z polskimi dziennikarzami na briefingu prasowym i powiedział kilka słów na temat budżetu, który wpłynął do kancelarii prezydenta.
Tak jest. I teraz pytanie, podpiszę, nie podpiszę? Posłuchajmy.
Jest dużo wątpliwości wokół polskiego budżetu. Główną wątpliwością jest, tak, jest to, że stan finansów publicznych za sprawą niedoskonałej pracy ministra Domańskiego, że stan polskich finansów publicznych jest dzisiaj nie w takim stanie, jak wypadałoby go przygotować państwu, które jest w grupie G dwadzieścia. Znaczy z jednej strony mówimy o wielkich sukcesach gospodarczych przez trzydzieści pięć lat, ponad trzydzieści pięć lat, a z drugiej strony widzimy budżet i stan finansów publicznych państwa polskiego, który budzi głębokie zastrzeżenia nie tylko prezydenta Polski, ale także obywateli. Natomiast moja decyzja co do podpisania budżetu albo skierowania go do Trybunału Konstytucyjnego zapadnie w, w odpowiednich terminach. Nie wiem, co zrobię, dopuszczam każdą możliwość.
No i szykuje się kolejna awantura, tak coś czuję.
Co? Tak? Na pewno szykują. No tak, ale z drugiej <laughs> strony tutaj już nie będą mogli krzyczeć, że, że wetomat i tak dalej, tam mają różne określenia prezydenta, bo ustawa budżetowa to jedyna taka ustawa, której prezydent zawetować nie może, więc albo będzie podpis, albo nie będzie podpisu i skierowanie do Trybunału Konstytucyjnego, ale tutaj będzie dopiero ciekawa sytuacja, bo przecież Trybunału Konstytucyjnego ta koalicja nie, nie uznaje.
I będzie... Tak jest. Fu, to nie ma, nie ma Trybunału przecież Konstytucyjnego. No nic, rząd będzie musiał jednak się przeprosić, jeśli trafi sprawa do Trybunału Konstytucyjnego, no bo jeżeli Trybunał będzie orzekał um, o tej ustawie, no to przedstawiciel rządu będzie musiał i być, bo i będzie musiał rząd dostosować się do tego, co Trybunał Konstytucyjny orzeknie, chociaż ten rząd się raczej jakimiś takimi rzeczami jak Trybunał Konstytucyjny, co on się będzie przejmować takimi <laughs> sprawami. Donald Tusk napisze tweeta i będzie dobrze, i będzie dekret.
Dekret. Dekret. I podejmie decyzję, tak. A teraz coś wesołego, właśnie.
Pojawił się, nowy bohater się pojawił na Downing Street i już pierwsze skrzypce przestali grać prezydent Karol Nawrocki oraz premier Wielkiej Brytanii.
Tak troszkę dla rozluźnienia.
Za to zaczął grać pierwsze skrzypce niejaki Larry.
Kot Lary.
Larry.
Lary.
Poznał jego imię. Lary. Nie, jeden, tylko Lary.
Ale powiedziałeś, Wojtku, właśnie w przerwie, że Kotlary to już trzech premierów przeżył.
Cały Karol Nawrocki. Tak, to on ma z dziesięć lat, słuchaj, jak, jak wiesz, no, ciągle są z tym kotem różne problemy, kolejni e, premierzy i premierki, bo też takie były, bo tam ciągle jest jakiś kot albo jakiś pies i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie.
Się od Churchilla chyba nic nie zmieniło, tylko, tylko, tylko to są kolejne te zwierzaki. Brytyjczycy kochają e, swoje puppets, kochają swoje, swoje te wszystkie koty, pieski i tak dalej. Więc ten premier, czy chce, czy nie chce, musi kota trzymać i go utrzymywać nawet.
No, a wyobrażasz sobie, co by było, gdyby, nie wiem, porzucił tego kota?
A na przykład taki Donald Tusk ma szłapkę, nie? I, i musi go karmić i tak dalej, i tak dalej. No, to są rzeczy, słuchajcie, no, ważne, naprawdę ważne. E, kochani, Karol Nawrocki trochę cały on, nie? Kot chodził, się w ogóle nie przejmuje, zrobił z tego żart.
Tak. Taki żarcik. Potem żarty z dziennikarzami, a w jednej, chciałam powiedzieć nazwę, ale właśnie nie wiem, czy tutaj będę reklamować, ale w jednej z radiogło- radiostacji, tak o właśnie tak to nazwijmy, stacji radiowej z ulicy Czerskiej, więc mogą się Państwo domyślać, Radio Węzeł z ulicy Czerskiej, mogą się Państwo domyślać, o co chodzi.
Czerskiej. Radio Węzeł z Czerskiej.
Cały czas pielgrzymka kibiców na Jasną Górę, no i tam właśnie kibole, prezydent kiboli, dzięki kibolom. No, słuchałam tego, słuchaj, całą drogę w drodze do pracy, tam nie ma innego tematu.
Ale oni... Ale patrz, jaki, jaka, jaka to jest cudowna robota, nie?
Mhm.
Przychodzisz do pracy, my tu się zastanawiamy, jakie państwu tematy pokazać, z jakich...
No tak, no bo już mamy jednak wtorek i już dawno zapomnieliśmy o Jasnej Górze, ta.
Z, z jakich, <laughs> dokładnie, z jakich zrezygnować, no bo jest ich za dużo, na przykład to serce nam się kraje. Emilia mówi, to daj to, ja mówię, to dajmy to i tak dalej, a tam, no nie, no to nie damy rady.
Mhm. Mhm. No ale tego nie zdążymy, tego nie damy rady, a tam wciąż jeden temat. I słuchaj, oni to wałkują i rozkładają. Powitanie, czyli czołem kibice, to cały czas ten okrzyk.
Aha, osobny program, osobny gość, aha.
To jest osobny, osobny temat, tak? A drugie to jest oczywiście to powitanie z tym jednym, z tym jednym panem, który miał być skazany.
A Karol Nawrocki ma takie podejście do dziennikarzy, robi swoje.
A Karol Nawrocki robi swoje.
Dziękuję. Fajnie mi się z państwem rozmawia, jeszcze bym postał, ale deszcz pada. Nie chcę, żebyście byli chorzy.
A widzisz, a były niewierne Tomasze, które nie wierzyły w zwycięstwo w tej kampanii, ale ja już nic nie powiem, bo ja już lepiej nic nie, nic nie mówię.
No cóż. Nie, już nic.
Emilia wie, że, że, no, że tak, taka jest prawda. Na, na początku nie wierzyłem, ale potem uwierzyłem i to wcześniej uwierzyłem. A to, to dzięki y, między innymi właśnie tej charyzmie, charyzmie pana, y, pana wtedy jeszcze doktora Karola Nawrockiego, dzisiaj prezydenta R P.
Teraz wciąż doktor, słuchaj, no wciąż doktor, tak.
Tak, tak. Właśnie to jest świetne, bo ten, cały czas go atakują, nie wiesz, tam ostatnio powiedział pan Czarzasty więcej...
A, że, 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 że za chwilę, że może niewykształcony, <laughs> słuchaj.
Powiedział, Czarzasty powiedział więcej książek niż czegoś tam, wie, chłopie, pół życia nie robisz nic pożytecznego, chociażbyś doktorat zrobił, Czarzasty, no.
Znaczy, słuchaj, no przede wszystkim pan Czarzasty no w Polsce jest zakazany, no bo komunizm przecież jest zakazany w Polsce, więc jakby, jakby wiesz, wystąpienia pana Czarzastego powinny być tutaj pod specjalną ochroną.
Oczywiście, ale to jest... Jeśli zdążymy, to jeszcze pana Czarzastego dzisiaj pokażemy, a teraz już zupełnie na poważnie. To widzieliście tego faceta, naszego prezydenta przed chwilą, normalnego, luźnego człowieka, ale inaczej przedstawię go, i teraz co ciekawe, Koalicja Obywatelska. Partia za partyjne pieniądze produkuje takie spoty. Popatrzmy na tę uchodźstwo na chwilę.
Zobaczmy, niech państwo sami zobaczą.
Pielgrzymka kibiców i spotkanie z nieprawomocnie skazanym kibolem? Tak wyglądał weekend prezydenta kiboli Karola Nawrockiego. Czołem kibice czy czołem nieprawomocnie skazani? Z takimi ludźmi prezydent kiboli Karol Nawrocki spotkał się podczas tak zwanej pielgrzymki kibiców w Częstochowie. Polska potrzebuje prezydenta, a nie prezydenta kiboli.
I takie rzeczy, kochani, w takie rzeczy bawi się partia polityczna za wasze i moje pieniądze, no.
No i Donald Tusk przede wszystkim, przewodniczący tej partii, który potem przychodzi do Pałacu Prezydenckiego, gdyby nigdy nic i mówi o jakiejś zgodzie.
I Donald Tusk.
Interesujące.
Macie zgodę, słuchajcie. Dobrze, no to co, biegnijcie po herbatę albo co jeszcze, po kawusie i wracajcie do nas bardzo szybciutko, bo my tutaj już będziemy na was z kimś czekać.
Po kawkę, po wodę. Do zobaczenia.